Siemanko wszystkim, z tej strony Danieloss98 i jest ze mną Mistafar i witamy was w kolejnym odcinku ze SWAT 7. Ze SWAT 4, a odcinek 7.
<laughs> SWAT 4, tak. To jest nasz siódmy odcinek już.
Tak, misja tym razem będzie trudniejsza. Więc jeśli nie uda nam się zrobić przynajmniej dwóch celów, to moim zdaniem byśmy restartowali.
Tak. No. Mów, mów. Tak, to wtedy restartujemy i od nowa.
Jeden cel to tam może być, ale kredką rysowane.
Mapa kredka.
Dobra, ja sobie wezmę inne uzbrojenie.
Mamy dużo celów. Czekaj, ochronę, ciężka zbroja. Zbroja! Za dużo gier. Kurde. Światłowody mi się przydadzą, to też. Dobra, wyniki mamy tam.
Skąd masz światło wody?
No, ustawiasz tam, gdzie taktyczne.
A.
Taktycznie. Cele, mamy trochę dużo celów. Musimy odbić detektywa Walsha, wyeliminować Alena Cruza, zatrzymać Simona Gowana, aresztować Louiego Bakuzę, odbić wszystkich cywilów i przywrócić porządek. No. Jak to na mapę rysowane.
Mapa rysowana jest fajna.
Ale to flamastrem. To jest na tablicy, wiesz o tym?
Mhm.
Widać właśnie.
Markerem.
Markerem dokładnie tak. Dobra, gotowy jesteś, ja też.
Ej, nawet markery były tutaj pokazane.
Wiem właśnie, dlatego było widać, że to markerem było jak po tablicy.
Dobrze.
Wow, dobra. Ej!
What? Co to było? <laughs> Nie, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, tu coś nie grało.
To nie, to nasi zrobili. Z tego autem. Kraty były przy drzwiach pewnie i dlatego. Ale fajnie to wyglądało. Światłowodami sprawdź.
Które to są światłowody?
Na dole patrz, pod drzwiami.
Aha. Czekaj.
Szybko, taktycznie zrobimy, żebyśmy nie padli tak jak wcześniej w odcinku.
No co jest?
Trzymać? Musisz chyba.
Aha. Tutaj nikogo nie ma, tutaj też.
Nie ma?
Ogólnie jest czysto do... Dotąd.
A po prawej coś było?
Nic.
Powoli.
Dobra. Otwieram.
Czekaj, a może światłowody sprawdzimy. Lepiej pod drzwiami. Ja sprawdzę, ja.
Ja sprawdzę drugie.
Dobra, lepiej sprawdzać. Jest.
Otworzyłem niechcący. Pomyliłem się przyciski.
No to teraz pilnuj. Jest ktoś tam? Dobra, ej, cofnij, bo tu jest toaleta i nie wiem, czy to cywil.
Police, show me your
I to jest chyba cywil. To jest...
Nie, dobra, spoko.
Wygląda na pracownika jakiegoś tutaj.
This is a legitimate business. You trying to ruin me?
Co? A nie, to jest aresztuj Louiego Bagusę.
Copy. Trailer standing by.
To Louis Bagusa. Co to jest? Tak łatwo dał się. Nie ma tam nic. Światłowody sprawdzaj lepiej. Tu nic nie ma, tu nie można wyjść ani nic takiego. Nie ma. To ty tam sprawdź u siebie, ja tutaj.
Strasznie ciemno, powiem ci tak. Tędy raczej bym nie wchodził.
U mnie, no trochę też jak garaż wygląda, ciemno jest, ale...
Dobra, to wchodzimy z dwóch stron.
No dobra, trzy. Haj!
Hands up! Get your ass down! Get down and put your hands up. Do it. They're here!
Był! Dobra, nie żyje. Był tam ktoś u ciebie jest? Okej, to ja jestem po prawej. Tam jest nieżywy. U mnie jest przejście na górę. I coś tu jest dalej. Drzwi.
Copy. Continue mission.
Idziemy tędy?
No, przez drzwi na razie.
Gościa sprawdziłeś? Zabrałeś, dobra. Przez drzwi, dobra. Sprawdzamy.
Czekaj, światło.
No, sprawdź lepiej.
Prosty tunel i schody tam są.
A, zamknięte drzwi. Ja otworzę. Otwieram zamek.
Ja bym wyważył.
A ja nie. Po cichu robimy akcję. Wow, piwnica jakaś.
Myślę, że ktoś z nas tutaj zginie. Nie mam przeczucia.
O, ej, nowe cele!
TOC to
Zbadaj pralnię.
Zbadaj pralnię.
One of Walsh's contacts said the laundromat and shop are connected.
<laughs> Ej, patrzcie po prawej. A.
You need to check it out ASAP.
Ja idę tu za tobą.
On your knees now.
Coś tam jest?
Tutaj nikogo. Czekaj.
They're trying to kill me. Hands up now.
Jesteś.
Uważaj, żeby nie zabili zakładników.
Dwóch ludzi, dwóch ludzi. Nie wiem, który jest ten.
Police, get those hands up.
You don't really want to shoot me.
Trudno określić.
Gunman!
Mam fajniejszy pomysł. Odsuń się. Odsuń się.
Ej, jest z bronią! Kogo ty tam trafiłeś?
On your knees.
TOC to entry team.
A.
Wash. Come back in or
Którego zabiłeś?
Make him safe.
Gruby.
Just move him away from us.
Cywila. Gruby to.
Police! Get down now!
Czemu ich zabiłeś?
Dobra, czyli cywilów możemy już zabijać, tak właściwie.
Znaczy, nie wszystkich.
No nie wszystkich tak właściwie.
Tylko... No, jeden jest zabity.
Czekaj.
Który to był cywil, a który to nie?
Cywil jest z przodu, leży. Znaczy... Ma głowę schyloną i tam ktoś jest jeszcze.
Czaj, a, dobra, otwieramy.
Mhm.
Police, on your knees!
Zamknięte, wyważamy? Jezu.
Put your hands up and get down!
Ktoś tam musi być.
Mogę? Czekaj.
On położył się, czyli... Idź i po prawej patrz.
Okej.
No jak wolisz granat.
Jest.
Gdzie?
Jest coś tam, coś tam.
Stara...
Rzuciłem granat łzawiący.
Nie masz maski?
Ja mam maskę.
To idź.
There's a burn. Police, on your knees!
To zakład.
This is entry team. There's a full-blown casino in the basement. Be prepared for additional suspects.
Zakładnika nie zabij.
Put your hands up and get down!
Roger. Clean house and we'll sort it out later.
Ja ich tutaj skuję.
Roger that. Standing.
You're not really going to arrest me, are you? I mean, I didn't do anything. I just like bouncing dice.
Roger that. Trailer standing by.
Look, a couple of games never hurt anybody.
No jakiś hazard nielegalny był, widzę.
So upset about?
Copy.
Pamiętaj tylko, że my tam jeszcze mamy jeszcze jedno do przejścia na górę, górne piętro.
Wiem. To ty tu jesteś?
Ja po prawej.
Roger. Keep it up.
Dobra. Bo usłyszałem broni, myślałem, że tu ktoś jest. Otwieram drzwi.
Nie ma.
Dobra, kolejne. A.
A, tu możemy szybciej wyjść, bo tu też
Dobra. Chwila, czekaj, co jeszcze nie sprawdziliśmy? Tutaj.
piętro i tu.
Jeszcze z tyłu jedne drzwi były.
Nie zgin. Odejdź, odejdź. No.
Jest za drzwiami od razu. Czekaj.
Wychodź, wychodź.
Nie mam amunicji! <laughs>
<laughs> Kozakia, sprawdź go.
Dawałem tak. Tu, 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 tu.
Wiem, słychać było. Sprawdź go.
Police, get down now!
Nie patrzyłem na amunicję.
Hands in the air now!
Są drzwi.
Put you down.
Dwóch zakładników.
Hands in the air!
Zakładnik, dobra, ja go wezmę.
To chyba jakaś osoba jest tu ważna.
Skąd wiesz?
I'm never gonna live this down.
Well, you got no right to be arresting me.
No tak wygląda.
Możliwe. Nie, chyba nie. My tam jeszcze musimy jakiegoś załatwić gościa.
Chwila. Kolejne drzwi.
Nie wiadomo, jak on będzie wyglądać. Bo tu byliśmy.
A, to po prostu wyjście stąd. Dobra, czyli na górę lecimy.
A tam nie było jeszcze drzwi żadnych? Tu jest przejście na górę też.
Gdzie?
Drugie. Ho.
Ale...
Schodź do piwnicy, chodź tu na lewo. Tu, na górę.
A.
Sprawdzę światło wodami. Nie ma.
Ja tu będę czujny i napiję się Pepsi.
Pusto. To pij i otwieramy. Już? Ej, to chyba... Dobra. No aj, zamknięte, weź to wyważ. Ja patrzę na lewo... A, no. O kurde, ej, po lewej od razu.
Zakład...
Ale z kibla wybiegł. No to padłem. Ej, idzie ktoś. Ktoś tam wszedł.
Hands up!
Tam, tak, właśnie tam wszedł ktoś. Nie wiadomo, czy to z bronią, czy nie. O Jezu.
Oj, ten granat.
A masz maskę, mówiłeś? To idź, chodź.
I'm out of here.
Kurde, miałem w tym odcinku nie paść.
Get those hands in the air!
Ale tak wyszło, że padłem. Ej, prawie wszystkie już cele mamy, tylko jeszcze odbić musimy detektywa Walsha.
Police, get down!
Tylko jego nie zastrzel. Bronię, wszystko zabierz, co tam jest.
Roger that. Trailers and EMTs are standing by.
To jest chyba detektyw Walsh.
Chyba.
I po lewej patrz, bo nie wiadomo. Nie ma. Wszystkie cele oprócz jednego tego cywila, bo zabiłeś, ofiara była.
Roger that. EMTs standing by.
Ale zawsze są ofiary.
Tak. Już mówiliśmy wcześniej.
I zauważyłem tego gościa, co cię zastrzelił po lewej. Myślałem, że to ja cię trafiłem.
<laughs> Dobra. To co?
Chwila, chwila, jeszcze mi zostało jedno piętro.
Ale to już koniec. To było.
Jeszcze nie. Jeszcze cywilów.
No to leć szybko tam.
Przegapiliśmy tej górę, pamiętasz? Zostawialiśmy.
No bo zostawiliśmy na koniec, żeby zobaczyć. A to taka góra to. Chyba nikogo nie będzie.
A jak mnie zastrzeli, to będzie...
Nie no, nie powinno już być nikogo. No, nie ma nic. To weź na koniec pograj se na...
Patrz, jak fajna gra.
O, na tym, pograj se.
Jestem kurą.
Dobra. No.
To był ten detektyw Walsh?
Tak, to był ten detektyw Walsh.
Walsh.
Okej. No, to koniec tego odcinka.
Police, get those hands up.
Oglądajcie nas, subskrybujcie, komentujcie. Trzymajcie się, siemanko, cześć.